Siemano, witam wszystkich na podsumowaniu dwudziestego czwartego tygodnia ogrzewania domu pompą ciepła i yy, z klimatyzatora o mocy pięć i pół kilowata i kopciuchem niestety jeszcze na razie. Także widzicie, jest około jeden na plusie, tak się średnio jest zero, pół, jeden na plusie, wilgotność duża i pompa się szroni, ale ona chodzi jak na razie cały czas na wspomaganiu. Towarzystwo mam tu z boku, pilnuje mnie. Siema gościu, cześć. Tam ma kolegów. Tu ma dwóch kolegów, tu ma dwóch kolegów, także kolegują na całego. Co, kolektory zasypało. <laughs> Śniegu troszeczkę tutaj wczoraj tak pruszy delikatnie. Powiem wam, śledzę to słońce. I co z tego, że je śledzę, jak jego nie ma. Trochę przypruszyło, ale zawsze coś tej energii się pojawia. Zobaczmy może, jak teraz wyglądają mniej więcej temperatury. Właśnie, bo wymiennik już jest delikatnie, delikatnie jak delikatnie, tam dobrze, dobrze go przyludziło, niestety wilgotność robi swoje. Tu się pasek na środku zrobił, to chyba jakaś ślepa rurka będzie. I tu, i tu. Zobaczmy z ciekawości na temperatury. Opa. Pompa pobiera teraz tysiąc sześćset watów. Przypominam, że ona pracuje między, między tysiąc czterysta a trzy tysiące. Także praktycznie prawie na minimum pracuje. I na wymiennik płytowy z, wężew-, z wężownic idzie mi trzydzieści cztery stopnie, a wraca z powrotem czterdzieści. Także różnica sześciu stopni. Powiem wam, nie jest źle. No niestety, tutaj wraca czterdzieści, a na grzejniki idzie mi trzydzieści siedem. No i to jest właśnie to. Na wężownicę się dzieje, czterdzieści mogło iść na grzejniki, a ono tutaj będzie podbijało, żeby tam szło trzydzieści osiem. Także na szczęście już się ten sezon no, małymi kroczkami zbliża ku końcowi. I jak już, momencik. I będę mógł się po prostu pozbyć tego rozwiązania z tymi wężownicami. Powiem wam, bardzo, bardzo dużo mnie to nauczyło i teraz mniej więcej wiem, o co chodzi. Wszystko już jest poskładane, niestety na razie nie mogę tego zrobić. Ale jeszcze może będzie u mnie wymiennik rurowy, także zobaczymy, czas pokaże. Ja mam czas do następnego sezonu, także mam bardzo dużo czasu. Lepiej bym chciał założyć dwa klimatyzatory, żeby jeszcze przedłużyć ten czas tak naprawdę yy, montażu, znaczy pompy ciepła nie, tylko wyboru finalnego tego wymiennika. Bo tak naprawdę jak już zrobię układ cały hydrauliczny, to wymiennik to będzie tylko i wyłącznie kwestia podłączenia. Zawory zbiorników będą założone, pompy, wszystko będzie. I zbiorniki mogą sobie pracować nawet Jak mi się uda jakiegoś off-grida zrobić, to już będzie je dogrzewał, także zobaczymy wszystko. Też mi się szykuje nowa dostawa paneli, zobaczymy. Kolega napisał, także może będę miał jeszcze dwadzieścia paneli pobitych. Także no już ten off-grid, powiem wam, taki się większy zrobi, także też muszę poszukać e, kogoś, żeby zrobił jakiś sterownik dedy-, dedykowany do tego. Widziałem na Allegro, goście coś takiego robią. Właśnie nie Elkar, nie jeszcze inne, tylko jeszcze inna firma to robi i dopasowuje moce, także już będę miał na tyle paneli, że można będzie coś pokombinować. Także zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Na razie pompa na wspomaganiu, kopciuch dopala, żeby mi tego prądu na później wystarczyło, kiedy nie wolno mi będzie już kompletnie nic dźwigać. I zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Może i będzie też cieplej, bo na razie to teraz to wieczorem przymrozki, a w dzień tego słońca za dużo nie ma, ale coś tam widzę w prognozach, że pogoda się lepsza szykuje. Także policzmy to, zobaczmy, jak wyszło. Marzec nam się nawet ładnie zaczyna. Z produkcji już około trzynaście czternaście kilowatogodzin. Także coś tego słońca coraz więcej. Na razie w prognozach na ten tydzień, z tego co widziałem, to do połowy tygodnia jeszcze ma być kiepska pogoda, ale później ma się pojawić taka bardziej słoneczna, także czekamy. Końcówka też dla tego właśnie tygodnia też nie była zła, także troszeczkę podgoniło, ta nadwyżka już mi tak nie uciekła jak zwykle. Także zobaczmy, jak to w Excelu wygląda. No i jedziemy z konkretnymi danymi. I tutaj Wam wytłumaczę, dlaczego jest drożej. Pomalutku, wszystko po kolei. Słuchajcie, najpierw standardowo, czyli cyfry mamy tutaj zużycie pompy ciepła. Zużycie troszeczkę spadło przez to, że bardziej skupiam się na kopciuchu i troszeczkę tam drobniejszego dorzucam. Także mamy gwiazdki, to jest kopciuch, pompa ciepła, tutaj mamy liczby i na ten tydzień pompa ciepła zużyła osiemdziesiąt kilowatogodzin, farelka piętnaście kilowatogodzin, razem to mamy dziewięćdziesiąt pięć kilowatogodzin i nadwyżka jest minus tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć kilowatogodzin. Także nie jest źle, bo skok jest mniejszy nawet niż w tamtym tygodniu było sto kilowatogodzin, tutaj jest nawet o mniej. Jednak tego słońca jest coraz więcej i coraz bardziej zaczynam to odrabiać. I słuchajcie, dlaczego mówię, że jest, żeby było, żeby było drożej? Z tego co wiecie wcześniej, to całe zużycie ogólnie tutaj pompy ciepła liczyłem po sześćdziesiąt pięć groszy. Ostatnio od znajomego dostałem e, dwa rachunki, znaczy ogólnie mi pokazał, nie? I on ma półroczne akurat rozliczenie w P G, w G jedenaście, tak jak ja, tylko nie ma fotowoltaiki. I co się okazało? Okazało się, że Może właśnie przejdę konkretnie, jak to zmieniłem. Tutaj też mi się zmieniło. Okazało się, że w pierwszym półroczu y, tamtego roku nie po sześćdziesiąt pięć groszy, tylko sześćdziesiąt siedem groszy mu wychodziło, a w drugim półroczu już wychodziło mu za kilowatogodzinę siedemdziesiąt groszy, także musiałem tutaj wprowadzić pewne zmiany y, w przeliczeniach i finalnie y, to wyszło tyle, że zamiast sześćdziesiąt cztery to sześćdziesiąt pięć procent mam y, teraz zwrotu, a ten rok można już liczyć śmiało po osiemdziesiąt groszy z tego, co, z tego co wiem. Jeśli źle mówię, to mnie poprawcie. Dlatego tutaj do półrocza miałem po sześćdziesiąt pięć groszy policzone, jest teraz policzone po siedemdziesiąt groszy, czyli tamto półrocze drugie. I co wychodziło wtedy dwa tysiące pięćset czterdzieści kilowatogodzin, to zapłaciłbym tysiąc siedemset siedemdziesiąt osiem złotych. Jednak zapłaciłem tylko i wyłącznie y, opłaty stałe i plus te trzydzieści kilowatogodzin, co byłem na minusie. Tak jak tutaj widzicie, to było, już Wam mówię, sto czterdzieści pięć złotych, czyli opłaty stałe i te trzydzieści kilowatogodzin, co mi właśnie brakło do zapłaty. Także praktycznie wszystko pokryła fotowoltaika. I dalej jedziemy teraz na bieżąco. Tutaj mamy na bieżąco, czyli ogólnie całością pompa ciepła zużyła już trzy tysiące sześćset kilowatogodzin. Farelka dwieście trzydzieści dwa kilowatogodziny. A razem to jest trzy tysiące osiemset trzydzieści kilowatogodzin. Tak jak Wam mówię, do końca tamtego roku jest liczone po siedemdziesiąt groszy, a tutaj już jest liczone po osiemdziesiąt groszy. I finalnie mi wychodzi, że za całość zapłaciłbym dwa tysiące osiemset jedenaście złotych, czyli liczymy to plus to po osiemdziesiąt groszy i do tego pięćset dwadzieścia pięć złotych za pięć przecinek dwadzieścia pięć metra sześciennego drzewa. Ja po sto złotych za metr jeszcze z tamtych czasów liczę. I na dzień dzisiejszy właśnie mam minus tysiąc trzysta osiemdziesiąt, czy minus tysiąc trzysta pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin w magazynie, no na minusie, nie? Minus na minusie mam, minus na minus daje plus, także tutaj plusa nie daje, ale jeszcze jest czas, żeby to odrobić, także tego nie liczę, to się tak naprawdę dopiero w czerwcu okaże, ile znowu wyjdzie dopłaty, a całość tutaj kwoty będą miał już policzone. Także tak to wygląda, takie zmiany. I ogólnie, a na nadwyżkę jeszcze może właśnie tak wspomnę, bo cały czas to wspominam, że na nadwyżkę tutaj u mnie nie wpływa tylko i wyłącznie to, co tu jest, prawda? Tylko jeszcze wpływa do tego zużycie yy, domowe prądu, prawda? Czyli teraz jak na razie to mam średnio trzysta pięćdziesiąt, no trzysta pięćdziesiąt kilowatogodzin średnio, także to jeszcze to mi dochodzi. Tutaj widzicie wszystkie zużycia, jak co miesiąc mi to wychodzi, także można sobie podejrzeć i, i porównać do siebie.
I co? I tyle. Jak na razie pierwsze do, do końca roku ogrzewanie praktycznie, że tak powiem, za darmo. Nie za darmo, bo koszt drzewa, ale drzewo liczę opał jako całość sezonowo, bo tu nie ma znaczenia, czy do końca roku, czy ten, nie ma rozliczenia. Nie mam rozliczenia do opału, wydałem na niego wcześniej, także tylko o ten opał się praktycznie rozejdzie i tutaj też myślę, że już też wyjdę, że tak powiem, na zero albo lekka dopłata, bo do połowy roku zawsze ciężko to ogarnąć. Także tak to wygląda. Zapraszam jeszcze na stały punkt programu, czyli co ogrzewam i czym ogrzewam. I pozdrawiam Was serdecznie. Do ogrzania mam dom, jak widzicie, taki dwupoziomowy. Tutaj na dole jest takie podpiwniczenie. Góra to można liczyć jako piętro i na razie poddasze jest nieużytkowe. Tutaj oddziela mnie od poddasza strop, znaczy na stropie jest pięć centymetrów styropianu i wylewka, wylewka, nie wiem ile tam jest centymetrów styropianu tak naprawdę, bo tego nie mierzyłem. I w planach jest ogólnie zabudowa poddasza, ale jak na razie w tym roku myślę położyć tutaj piętnaście centymetrów wełny skalnej, tak żeby jeszcze docieplić. Także zacznijmy. Poddasze nieogrzewane, rok budowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Powierzchnia bez poddasza to jest sto sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Powierzchnia ogrzewana to jest sto dziesięć metrów kwadratowych. W przewadze na razie są grzejniki stalowe, pojedyncze, do tego jest chyba dwa aluminiowe, a i w łazience drabinka. Także powierzchnię piętra to mam, tak jak widać, siedemdziesiąt jeden metrów kwadratowych, to jest sto osiemdziesiąt cztery metry sześcienne, bo piętro jest ogólnie wy-, wyższe, to jest chyba dwa sześćdziesiąt, a na dole mam chyba dwa dziesięć do sufitu, dlatego tam jest trzydzieści dziewięć metrów kwadratowych, osiemdziesiąt dwa metry sześcienne i tutaj są też pomieszczenia użytkowe, także góra jest grzana cała, a dół jest grzany tak, że tak powiem, w połowie. Dom jest dodatkowo jeszcze wkopany metr, yy, w grunt, tak wtedy budowali. Na zewnątrz mam dziesięć centymetrów styropianu. Tutaj jest pustak, yy, pianowy dwadzieścia pięć centymetrów. Tutaj jest na zewnątrz jest cegła, później jest pustka i od środka jest, yy, fundament i też jest chyba pustak, yy, żużlowy, także ta pustka pomiędzy też tam robotę robi. Także tak wygląda to, co ogrzewam. Na dzień dzisiejszy dom ogrzewam pompą ciepła pięć i pół kilowata, przerobioną z używanego klimatyzatora. To jest inwerter na kapilarze.
Do niej jest przyklejony wymiennik płytowy, to jest wszystko na zewnątrz, jak widzicie. I ogrzewam y, z ład wody, tutaj y, dziewięćset litrów, z ład wody buforów, to jest y, system przeciwprądowy już y, zrobiony. Także ogrzewam poprzez wężownice, które też, które generują straty, bufory też generują swoje straty i system ogólnie jest na grzejnikach, który też generuje straty, także to jest próba zobaczenia, ile taka pompa da radę po prostu lepiej po prostu da radę od grzałek. I na dzień dzisiejszy to jest dwa, dwa i pół raza lepiej, ale przy mrozach większych zobaczymy, jak to się spisze. Oczywiście na nowy sezon będzie już pompa splitowa i będzie to o wiele lepiej pracowało. I dodatkowo jeszcze jak mi braknie nadwyżki, bo ja grzeję prądem tylko z nadwyżki z fotowoltaiki, to mam jeszcze kopciucha, którym się mogę poratować. Także na dzień dzisiejszy tak ten cały układ wygląda.